Hej kochani, witam was serdecznie. Jest godzina szósta dziewiętnaście. Ja piję kawusie i uciekam na magnes. Zobaczcie. Dostałem pismo. O co w tym chodzi? Dowód rzeczowy wskazany w wykazie numer jeden, coś tam, coś tam w postaci metalowego podmiotu, wyglądem przypominającego jednostkę broni, przechowywanej w składnicy bla bla bla, zwrócić za pokwitowaniem osobie uprawnionej. To jest dla mnie. Kto mnie ogląda, to będzie wiedział, o co chodzi. Wasze zdrowie. Ale dobra. Jest moja maszyna. Dziada i baby tu brak. Dobra, sprzęt spakowany. Ujeżdżamy. Ja nie przejadę? Ale Passeratti tak. Essa! Do przodu. Hejo! Nieźle, co? Kojak Mazury po raz kolejny atakuje stary młyn. A teraz z pomocą F trzysta Gold od Mactomu. Także zostańcie ze mną. Wow! <laughs> Dopiero teraz oddycham. I to bardzo dobrze oddycham. Nawet w maseczce. Kurde. Tęskniłem za tym. Dobra. Pierwszy rzut na żywo. Bomba! Tu już chyba nie liczą się fanty. <laughs> Po prostu sam fakt wyjścia z domu.
Coś, coś tam trzyma. Albo kamienie, albo to się zaraz okaże. Widzicie? To jest Maktom. Jest pierwszy fancik. Na żywo, żeby nie było. To po co mi trzy rękawice? Co ja kurde? Trzy rączki mam. Dobra, rzucamy dalej. Kolejny fant. Znowu coś mam. Taki kotlet. Pozdrawiam Zbira. Taka sytuacja. Kawałek blaszki. Jedziemy. Kolejny fant na pokładzie. Super. Siema. <laughs> O kurde, zobaczcie. Silnik od jakiegoś sprzętu. Malutki, to nie wiem, może jakiś komarek. Kurde, znaczy element silnika. Dobra, zaraz mi będą hejtować. Pakujemy. Normalnie Maktom jest the best. Znowu coś mam. Patrzcie. To jest poezja. Dzięki wam za to, Maktom. Dzięki wam. Zobaczcie, co tu się dzieje. Grube ryby na haczyku. Raz, dwa, trzy. Dobra. Pakujemy do skrzyneczki. Kolejna gruba ryba. Super. Bądź się na żywo, bo ciągnę konkretną rybę. Kurde, czuję takie obciążenie, że masakra. Ciekawe, co to będzie, aż się boję. O, panie! O człowieku! Zobaczcie, jaki kotlet. O kurde. O kurde. Koło dychy jak nic. Jak jako, ja nie wiem, jak ja do, do samochodu dociągnę, naprawdę.
Taka sytuacja. Jedna strona, druga strona. Później podsumujemy. Takie tam, nie? Goliat daje radę. Kolejny drobny fancik do kolekcji. Znowu coś ciągniemy. Goliat w akcji. Kapsel. I następny złomik. Kolejna gruba ryba idzie do mnie. Chodź, chodź, chodź do tatusia. Ach. Patrzcie. <laughs> Patrzcie, co on robi. Spustoszenie. Znowu jest. Dwa gwoździe i kawałek złomu. Takie tam. Malutkie coś. Znowu jest. To kurde konkret. Żeby się nie odczepił. Ale nie, nie od Maktomu. Ja się. Znowu następne dziesięć kilo. No. Tak można żyć. Oh. Jest fajnie. Hop. Kolejne fanty. Spójrzcie. Haha, normalnie. Podoba mi się to. Super. Ale tamto miałem zaczep. Kurde, myślałem, że nie wyciągnę. Że będę musiał z drugiej strony iść. Znowu coś ciągnę. Wow. Piękna sprawa. Zaraz pewnie będę się zwijał, bo nie wiem, czy dam rady to wszystko unieść. A poza tym zbliża się już godzina ósma. Takie tam malutkie coś, nie? Będziemy się powoli zwijać, kochani. Trzeba coś zostawić jeszcze na później.
Sprzęt spakowany. O człowieku. Ze trzydzieści kilo złomu. Dobra, idziemy do samochodu. Jest moc. Ledwo to do samochodu dociągnąłem. Kurde. O panie. Uff. Chyba nie trzeba siłowni. Jak ktoś chce, to niech przyjeżdża do Kojaka na Mazury. Ja wam zrobię siłownię. <laughs> Dobra, jesteśmy po. Powiem wam tak, nieść to dziadostwo w masce. Hua. To było wyzwanie, razy dwa. Aha, no, byłbym zapomniał. Maseczkę uszyła mi moja teściowa. Dziękuję jej za to. Pozdrawiam wszystkie teściowe w całej Polsce. <laughs> Wrócę do domu, to to wszystko zważę i powiem wam dokładnie, ile było. Do później, hej. Mam tu takiego kurde koguta, co bić się chce cały czas. Wredny jest po prostu. Dobra, musicie mi wierzyć lub nie, ale tu jest dokładnie trzydzieści pięć kilogramów. Teraz ważyłem. Niestety nie, nie, jeszcze nie jestem na tyle mocny, żeby to jedną ręką podnieść, a drugą przytrzymać kamerę. Także tym akcentem żegnam się z wami. Miłego dnia, trzymajcie się, cześć.